Książę Harry i Meghan Markle mieli bardzo dotkliwie poczuć wykluczenie z niedzielnej kolacji organizowanej przez króla Karola trzeciego. Sussexowie ponoć coraz bardziej tracą cierpliwość. Jakby książę Harry i Meghan Markle nie dość mieli upokorzeń, które muszą znosić podczas pobytu w Londynie, teraz media rozpisują się o kolacji stulecia, na którą Sussexowie zaproszenie otrzymali, jednak później zostali poproszeni o zrezygnowanie z przybycia. Wszystko przez porzucenie przez nich statusu pracujących członków rodziny królewskiej. Z tego samego powodu Harry zmuszony był dzień wcześniej wypiąć inicjały babci z pagonów swego wojskowego munduru, choć o to samo nie poproszono już księcia Andrzeja. W przeddzień pogrzebu królowej Elżbiety drugiej na spotkanie z nowym królem przybyli przywódcy z różnych zakątków świata. Nie zabrakło prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe Bidena i jego żony Jill. Pojawili się Justin Trudeau z Kanady, Emmanuel Macron z Brigitte z Francji, cesarz Naruhito z Japonii i nawet słynący z antymonarchistycznych sentymentów premier Australii Anthony Albanese. Szacuje się, że gości będzie łącznie ponad tysiąc. Ponoć ostatnie tego typu spotkanie brytyjskiej monarchii z najpotężniejszymi ludźmi tego świata miało miejsce ponad siedemdziesiąt lat temu, po śmierci króla Jerzego szóstego. Trudno więc się dziwić, że uwielbiającym bycie w centrum zainteresowania Harry'emu i Meghan tak zależało na zaproszeniu. Jak podaje The Sunday Times, bliska osoba z towarzystwa Sussexów doniosła gazecie, że książęca para czuje się teraz wykluczona. Są ponoć zdania, że ogromna część całej tej operacji jest prowadzona przeciw nim. To jest czyste szaleństwo, że ich tam nie ma. Każdy tam będzie, ludzie z całego świata zjeżdżają się, aby oddać cześć królowej.